Moi drodzy, gdzieś tutaj walczyłem z tym bossem. Musimy znaleźć tego bossa teraz. Jesteśmy mocniejsi. Ostatnio jak tu byliśmy, to miałem z 80 level. Teraz mam 126. Był prawie 127, a no było blisko do 127. Czekaj, to chyba to zabija, no. Ta, trzeba chyba inną stroną iść. Czemu ja nie obrywam? O. Okej, to zabija, no. Pójdziemy tak jak trzeba. Dobra, wydupcamy. Tak, idziemy, idziemy, idziemy bokiem, bokiem pójdziemy. Bo to jest taka pułapka, że choćbyśmy chcieli, to z tego co pamiętam, to i tak byśmy nie przeszli. A, czekaj, tu się coś klikało. Rzeczywiście, już pamiętam. O, tak jest. Tak jest. Dobra, zobaczymy, moi drodzy, czy to było tutaj. Jakoś się szło, ja już nie pamiętam, ale pamiętam, że tutaj był jakiś boss. Boss, z którym trzeba było walić solówę. Nam się wtedy nie udało, jakiś wąż. Wąż tibijski. Normalnie jakiś wąż tibijski, człowieku. Pamiętam go, pamiętam go. Ale kiedyś ten wąż to był dla mnie, kurczę, spory problem, spore wyzwanie, a teraz w sumie tego węża to ja walę na dziąsło bez większych problemów. Ale następnego chyba ominiemy po prostu, bo szkoda czasu, nie? Czekaj, puara bierzemy, bo tutaj już puar niech zbiera luta, nie? Puar do roboty! Zbieraj siano, zbieraj luta, puar. A my lecimy dalej, nie? Jedzonko. I let's go, let's go. Ale czy ja tego węża będę bił? Nie, no na razie chyba poprzebiegam trochę. Myślę, że musimy tutaj coś porozkminiać jeszcze.
Return of the Saiyans to MMORPG osadzone w świecie inspirowanym Dragon Ballem. Twórz własną historię, dołącz do drużyny i rywalizuj w dynamicznych walkach PvP. Eksploruj dungeony, rozwijaj ekwipunek i buduj swoją ekipę, by zdobyć przewagę w walce o Future Earth. Zarejestruj się przez link w opisie i odbierz 3 dni premium za darmo.
Trzeba znaleźć to miejsce, mówię wam, trzeba znaleźć to miejsce, gdzie to było. Tutaj jest w ogóle to przejście. Bodajże, jeśli się nie mylę, to to jest to właśnie, jakby to wam wytłumaczyć, przejście za tym, o widzicie? O właśnie, tutaj. Tutaj jest chyba ta droga, na której się ginie. Przechodząc tędy, dostajemy na dziąsło. Nie przejdziemy tego po prostu, to jest tak zrobione. Chyba że ktoś ma jakiś tam może 400 czy coś poziom, to może przejdzie, nie? Na moim levelu to raczej może być ciężkie. Raczej się pada. Wolę nie sprawdzać, nie? Wolę nie sprawdzać, jak mam być szczery, tak więc idziemy po prostu dalej, moi drodzy. Idziemy dalej, szukamy tego przejścia.
Ja tak troszkę coś tam z głowy pamiętam, może nam się dzisiaj uda to zrobić, a jak nie, to będziemy kontynuować następnym razem. Ale coś tam z głowy pamiętam kierunek, mniej więcej. Niestety, nie wiem czemu, ale questlog z boku mi w ogóle nie pokazuje, więc nie jestem w stanie w ogóle się określić, czy idziemy w dobrym kierunku, czy nie. Ale na pewno można powiedzieć, że jest tutaj fajnie, bo jest dużo potworków, a dużo potworków daje nam dużo expa, więc jakby win-win, co nie? Win-win. Mój zegarek właśnie mi tutaj zadyndał, żeby mi powiedzieć rusz się. No przecież się ruszam, przecież biegam, nie widzisz? Nie widzisz, gościu, jak tu biegam? Jak to wygląda tutaj? Gdzie to było? Czekaj, normalnie wiecie, gdzieś jest dziura w bani, ale zaraz sobie przypomnimy. Tu jest jakieś zejście. Sprawdzimy jeszcze inne przejście jakieś. Siema! Coś tu robicie? Czy tylko tutaj nic nie robicie? Dobra. Tu nic nie robią widzowie, no. Wahadło. Dobra, wydaje mi się, że to by było, bo tutaj było, bo z tej lewej mańki, no. Lewa mańka. O, tak jest, no to jest ten robot. I on wybuchał i rozwalał drzwi. Boom. Mega spoko rozkminione. I teraz chyba, jeśli dobrze pamiętam, naszym zadaniem nie było pójść tam do góry, tylko właśnie pójść tu w prawo. Tak mi się wydaje, kurde, nie pamiętam. Teraz jest właśnie rozkmina, czy to miało być w prawo? Czy to miało być w lewo? <laughs> Nie no, czy tam w dół, nie? Nie pamiętam, zaraz zobaczymy. Dobra, pal gumę. O, siema, Eksani hurdownem zeszliśmy na dół. Czy to było gdzieś tutaj? Trudno mi powiedzieć, nie? Tu w ogóle jak to wyglądało, przez chwilę miałem takiego zonka. Czekaj, tu jest jakaś w ogóle ekspiola, człowieku. Tu jest woda. Stąd wyjęliśmy Dragon Balla, wyjęliśmy tą piłkę Dragon Ballową. O kurde, to chyba źle poszedłem, czy nie? Czy lubię reggae? No, czy... Nie mam tak, żebym nie lubił. Na pewno nie na streamie, bo bym się zamulił i poszedł spać, nie? Ale tak czasami kiedyś się słuchało jakiegoś Bob Marleya czy coś, nie? Czekaj, bo teraz mam rozkminę, czy to tu, czy nie tu? Może to tu? A jesteśmy tu w stanie coś zlokalizować? Dobra, ja to przebiegnę na szybko jeszcze. A wy widzowie lubicie reggae? To tak przy okazji. Ja tutaj rozkminiam, moi drodzy, więc ja tu rozkminiam, czy ja w ogóle dobrze idę. No, reggae spoko, no, ale to jest takie, wiesz, bardziej pod totalną chillerę, nie? Na streamie to ja potrzebuję takiego jebnięcia po prostu, nie? Wiesz co chodzi, na streamie musi być, musi bujać głowa.
Mimo że jestem wychowany gdzieś na rapsach, no to nie ma co ukrywać, no jednak takie jakieś różnego rodzaju techniawy i tak dalej, no to bardziej gdzieś tam pobudza, nie? Bardziej buja. A tu jest coś na dole. Zobaczymy, czy to to. Czy już nas za bardzo zagalopowało. Dobra, pal gumę. Widzowie, którzy oglądają ten odcinek, nie słyszą tego samego seta, którego słuchamy my na streamie, bo ten set będzie zablokowany, nie? Od razu prawa autorskie by go zablokowały. O, jest, znalazłem! To jest tu! Trafiliśmy, widzowie. Na czuja trochę, ale jest. Trzeba się przygotować tutaj. Na pewno potiony zmienimy. Bo tutaj jest ten boss. Boss, boss, boss. Miejmy nadzieję, że tyle starczy. Dokładnie, wszystko zależy od okoliczności. Dokładnie tak, synu. Tak jest. Dobra, no to teraz już powinno być git, nie? Teraz już powinno być git. Czekaj, te śmieci powybijamy. Trzeba je tutaj hasta la vista zrobić. Ten z lewej strony był. Wcześniej to nas na dwie buły nas brał tamten boss, nie? No. Siema, dalej jesteś taki silny, czy już jakoś sobie poradzimy? No, ale na dupca dalej, no jest silny, jest silny. Prepare for the death. No, dobra, czyli nie wolno stać na wprost niego. Okej, ale te sensu schodzą, nie? Sensu schodzą, człowieku. No, nie wiem, czy nie powinienem być bardziej przygotowany. No, ale dobra. Walka trwa. Na pewno nie bije teraz tak mocno, jak bił wcześniej. Więc myślę, że jest okej. Tutaj trzeba uważać po prostu. Trzeba uważać, żeby gdzieś tam na wave'ie nie stać. I myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Tylko czy tych sensu mi wystarczy? No na pewno on już nie bije tak jak wcześniej. Odpukać oczywiście. Oby tak dalej, moi drodzy. Oby tak dalej. O nie, no to na pewno nie jest ułatwienie, nie? Te wszystkie potworki, które się pojawiają na ekranie, to na pewno nie jest ułatwienie. Dlatego trzeba je szybko tutaj pach, pach, powybijamy, dobra. I skupiamy się dalej na naszym bossie. Tutaj trzeba, o, to on jakby chyba tego prepara robi na wprost, nie? Tak mi się wydaje. No, tak mi się wydaje, że on na wprost to robi. Skrzynka jest jakaś. Jak wygląda sytuacja z potionami? 44 potiony. O nie! O. Co jest? Ty, no co jest? Coś się stało. Coś się zawiesiło, halo. Jak ja mam się ruszyć? Halo, widzowie, widzicie to? O jest, udało się. Ale pokonałem go.
Pokonałem go. Coś tam wyskoczyło, ale jakiegoś takiego dziwnego laga miałem. No dobra, ale było jakieś powiadomienie, tak? Było jakieś powiadomienie, że uwaliłem go. To którą bierzemy skrzynię? Nie wiem, co to było. Ty, coś dziwne to było, nie? Ale jest, talk to Master Roshi. Mamy to. Ale dobrego breakdance'a miał, nie? Chyba że to chodziło o to, że wiesz, może to nie był Bóg, tylko taki efekt specjalny, że wiesz, gdzieś tam je unosiło w powietrzu niby i tak dalej, nie? W sumie tak też mogło być. No bo teraz już się go nie da zaatakować. To znaczy, że nasza walka jakby się skończyła powodzeniem, można powiedzieć, nie? Powodzeniem się skończyła, na szczęście, nie? No, ale spoko. Udało się. W takim razie się udało. Walka zakończona sukcesem, można powiedzieć, co nie? Można powiedzieć, że walka zakończona sukcesem, ale nie ukrywam, że trochę miałem takiego zonka, że co jest, nie? Że what is going on, brother? What is going on? Dobra, przebiegamy sobie to teraz i lecimy oddać naszego... A tu jakiś ten ulepszony, takiego ulepszonego to sobie postrzelamy, nie? A dobra, możemy jeszcze te parę potworków w sumie sobie zabić, bo czemu by nie? Czemu by nie, ale też nie ma co tutaj zamulać. Ten jeden to aż się prosi, nie? Mówi Giorgini, dawaj, dobra. No i co w sumie? Jeżeli chodzi o odcineczek, no to tyle. Pamiętajcie, like, sub, komentarz, moi drodzy, i wbijajcie na streamy. Gorgo_stream na Twitchu oraz tutaj na YouTubie. Dragon Ball, Tibia i wszystko inne. Z kodem Gorgo macie 3 dni paca za free na serwerku Return of the Saiyans. Essa.